Chęci się, co i brałem. że tak długo nie było materiałów, ale... Nie chciałem nagrywać... Z bf czy z Fifa, ciągle jedno i to samo, to już takie nudne by było. Więc znalazłem dla was zajebistą serię. Coś takiego... Dla ala Hugo. Tylko to jest... Catcher Donald. Jakiś stary, jak w telewizji. Nie, właściwie to jest... Nie stary. Stary to był taki zajebisty. Ten... Zobaczcie sami, że nie będę wam... Nie na razie. onarazie. I zagram sobie od nowa na średnim. I gram na płacie. Ja się wyciszam. Kusmy Hilt. mi money bin alarm. Quick, Duckworth, Get the limel. I shall uh, Get to Hurry, Duckworth, Hurry! The pedal is to the metal, Mr. Mcduck. Mr. Quatch. Oh, the Beagle Boys again! If they think they can stand between Scrooge McDuck and his three cubic acres of cash, they've got another thing coming. No, jak widzimy obramowali tutaj nam. Mr. Kwacza A będziemy to był Cacerdona. Więc to jest kaczordona No i chodzimy sobie tutaj nim i mamy mm, odbić tak jakby na to co nasze, czyli hajs, hajs, hajs. Nawet gry już żyją pod hajs. No dobra, no to lecimy. Chińcie sobie wygodnie w fotelach i zaczynamy. Ok, tudo. Okay. Aqui, ó, veja, o que me está a dizer? Corre, então, ó. Scnerush. Huey, ah, yeah, all right, my boy. Yeah, but you better watch out. The Beagle Boys messed with your security system. Bracha B. Yeah. We take over the whole place. Duh. Yeah! The money. Hey! Don't forget about me, Uncle Scrooge! Yeah. Oh, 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 oh! Don't worry, lad, I'll save you. No, yeah, okay. Mama, be so proud. Okay. To, to, to Okay. Yep. Mm. <laughs> <laughs> oh, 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 now that's what I call a stomachache. You were hit on the head, you moronic marauder. <laughs> <laughs> Thanks, Oka Scrooge. You're welcome, lad. But uh, Huey, what are you doing here? Well, we saw the Eagle Boys going into the money then. We? Sure. Louie and Dewey are here too. You better hurry, Uncle Scrooge. They might be in trouble. Heja, <laughs> deja, Fajne imię nabrać. No, łagam. Skok na pogo. Mhm. Czyli tak samo. Nie wiem, czy mówię, czy nie. Chciałem powiedzieć, że ta gra jest fajna. Uh. Ta gra jest fajna dla. dla dzieci. Aha, dobra. Pograć z bratem czy z kimś tam maciem czy brata, siostrę młodszego Naprawdę zajistogera To jest oczywiście dłuższa seria, więc o fuck, nie skoczyłem tam Nie da się tam skoczyć. Nie da się byłem umiem skoczyć na tą skrzynię Ło Bo...

Mmm, so -hmm. you Oh, it's hamburger. Mm -hmm. Yep! Thank you saved me, Echo Scrooge! I did! How are you, lad? Now, I'm fine, but I saw Louie heading up the stairs with about a thousand Beagle boys right behind him! Stay here! I'll handle this! No i okej, jestem nam jeszcze jeden z braci. Jep. Nie! A diamen! Ja nie! Dlaczego? No i dobra. Lecimy do góry. Mam uderzyć. Okej, okay, mamy diament. Ło! Fajna melodyjka. Już gdzieś tak odczuwałem chyba. Okay. Hurry up your office. Hold, on, Hold on, on, lads. I'll have you free in a jiffy. Not, not so fast, my we're, we're running things around here now. Cush they killed One false move and I'm a roast duck. Leave me up a It's not worth it. Nonsense, my boy. You'll never beat us, Scrooge! Hey, when I, when I, did the... I ouais. we'll get the I'm gonna buy Mars! Woohoo! We almost got them all! A fat lot of good that will do us if they make it to me vault! Okej, okay, uratowaliśmy wszystkich braci i teraz chyba pójdziemy do skarbca. Uf, czeka nas boss.

Nie! Nie mówcie tylko. No. Ale to jest głupie. Nie można tego. dotknąć. Ale nie pokazuje jemu marzyć. No kurwa! Nie wiem się, że nie przejdzie gry dla dzieci.

Dobra, zaczniemy od nowe, już doszłam do tego momentu. Nie chciałem wam tego pokazywać od początku. Ty, Jezu, gra dla dzieci, ja nie mogę przejść. Wstyd. Widzicie? Na kask się nie doskoczy. Serio! Ile ma żyć?

Yeah. Good riddance to bad beagles, I say. Now, why in the world was he interested in this old painting? Surely there are more valuable. Well, pluck me pin feathers. It looks like some kind of secret code. Voice! Voice! What did you find, out, Scrooge? Yeah! What is it? What I'm is not it? sure, but I know how to find it out. I'll feed it into my supercomputer and use Gyro's new crypto analysis program. Then we'll know what the Beagle Boys were after. Stand back, lads. Wow! There is the computer. dude What is it, Uncle Scrooge? It's a treasure map, lads. And no ordinary treasure oh, by the look of things. Only Uncle Scrooge would call any kind of treasure ordinary. Look. One of the treasures what is, is in, the the treasure? the in the middle of the Amazon. And there's another there's one in Transylvania. Transylvania. And one very 10, ten miles ten underground. underground. Hey, wait a minute. Something screwy. This last treasure this can't, last be right. can't be right. Yeah, there's yeah. no mountain there's on Earth that's that high. Well, according to the Junior Woodchuck's guidebook, to get there we'd have to take about 537 million steps straight.